Cześć, nazywam się Marcin.
A ja Konrad. W grupie K M G Team jestem reżyserem i grafikiem.
Ja natomiast zajmowałem się nagrywaniem scen oraz montażem.
Razem wpadliśmy na pomysł, aby wziąć udział w konkursie Film na zdrowie.
Sami nie dalibyśmy jednak rady, a więc wołaliśmy ekipę.
Tak, zaczęliśmy od dźwiękowca.
Powołaliśmy także dodatkowego kamerzystę.
Do raportów załatwiłem mojego znajomego humanistę.
Nie mogłem zapomnieć także o świetnej aktorce zafascynowanej ekologią.
Do storyboardu dobraliśmy malarkę z pasją.
A co z opiekunem?
Weźmy do tego naszą wychowawczynię.
Potrzebujemy także dodatkowego aktora. Już wiem, kto to będzie.
Ale się nie zgodzi.
Wiem, jak to załatwić.
Mając całą ekipę, zaczęliśmy ustalać co i jak na spotkaniach.
Film zaczęliśmy kręcić w dwóch studiach.
Jedna własnoręcznie wykonana w sali lekcyjnej.
Drugie studio zostało wykonane przeze mnie na komputerze. Dodatkowo utworzyłem robota, który testuje jedzenie.
Teraz przeprowadzimy wywiady z członkami naszego zespołu.
W naszej reklamie chcieliśmy przeprowadzić test naszego batona i owocu.
Wyniki testu zobaczyliście w reklamie.
Myślałem, że baton będzie lepszy od owoca, lecz myliłem się. Otóż owoce są strasznie lepsze od tak zwanych batonów.
Ja zająłem się efektami dźwiękowymi oraz całym podkładem, który słychać w tle reklam.
Zajmowałem się dobieraniem scenerii, fotografowaniem oraz dodatkowym filmowaniem.
W ostatniej reklamie chcieliśmy pokazać, że zdrowa żywność zawsze wygra.
A zobaczycie które wyszły.
teraz sceny, nie
Kamera.
Światło.
Akcja.
Au, mój nos.
Co robisz?
Yy, stoję.
Już.
Akcja dopiero! <laughs> Nie, nie patrzcie się na mnie wszyscy.
Myślałem, że baton okaże się lepszy od batona.
Zajmowałem się dobieraniem scenerii, filmowaniem...
Wyglądam nienaturalnie.
Jakby tej kamery nie było, ale ona jest. Grzesiu się jeszcze trzyma. Bo my jesteśmy źli na tą żywność.
To wszystko.
Dziękujemy za obejrzenie.
Cześć!